Willy, witam was
Pamięć powiedzieć, ty widziałem taką reklamę BMW.
w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z Google Maps. Widziałem pod poprzednim odcinkiem, że było dużo komentarzy, że chcecie jeszcze jeden odcinek z Japonii, więc czemu nie? Dzisiejszy odcinek zaczniemy od bardzo świeżej ciekawostki, bo ona jest jeszcze z tego roku. Znajdujemy się teraz w miejscowości, która nazywa się Nagaizumi.
Na pewno ci wysłać czy gdzie? No, na Discordzie moim masz taką zakładkę szoty i tam możesz powklejać. Nie.
W tym roku udało się jej zapisać na liście rekordów Guinnessa. I ten rekord, który udało się tutaj pobić, polegał na tym, że w tej miejscowości znajduje się najmniejszy park na świecie.
Albo do MTS-a.
I teraz niektórzy z was pewnie mogą sobie pomyśleć, że ale że co? Że to gówno tutaj to ma być niby park? Oczywiście, że nie. To gówno tutaj to ma być park. Ten park ma ćwierć metra kwadratowego powierzchni. Widzimy tutaj, że w jego skład wchodzi kilka cegieł, to jest jakiś krzak i zakładam, że to miała być ławeczka. No i tyle. O, tu w ogóle patrzę, jak gościu wypoczywa na łonie natury. Ja wiem, że to wygląda jak jakiś mem, ale oni faktycznie ściągnęli tutaj gościa z linijką, żeby to oficjalnie zmierzył.
見事ギネス世界記録に認定されました。
Tu jest major tego miasta odbierający nagrodę.
認定に至るには、国や自治体の法律によって。
Inne rekordowe miejsce możemy znaleźć w miejscowości Kawasaki. Tutaj znajduje się takie centrum handlowe. Możemy tutaj wejść do środka. No i jak to przystało na centrum handlowe, możemy tutaj znaleźć ruchome schody. I tak się składa, że jedne z tych schodów są najkrótsze na świecie. Tutaj są te schody. Jest 1, 2, 3, 4, jakieś 5 schodków. I teraz, jeśli wydaje wam się, że robienie schodów ruchomych na 5 stopni jest głupie, to wyobraźcie sobie, żeby w ogóle wejść po tych schodach, wcześniej trzeba wejść po normalnych. Nie mam najmniejszego pojęcia, po chuj to coś powstało, ale wystarczyło, żeby pobić rekord świata. Swoją drogą niektóre kategorie rekordów Guinnessa są mocno pojebane. Patrzcie na to. To jest koleś, który bije rekord Guinnessa w rozpierdalaniu desek klozetowych na głowie. To nie są jakieś tam byle jakie plastikowe deski. To są takie solidne deski wykonane z drewna.
3, 2, 1, go!
Ale czad. Bruce Lee to przy tym chuj.
Jest dobrze w chuj!
No i elegancko. 46 desek klozetowych złamanych w ciągu minuty. A wy co osiągnęliście w życiu?
菜が玉ねぎと人参。一杯でさ、200円ちょいって安い方だよね。まあでもたまにはね、フォロワー10万人いった達成した記念に。
A teraz przenosimy się do dzielnicy Tokio o nazwie Setagaya. Tutaj z lewej strony możemy zobaczyć taki dom, którego wejście zostało zastawione jakimiś pachołkami, szlabanami. Tutaj nawet widzimy, że zostało postawione całe ogrodzenie. Ewidentnie są to sygnały, że to nie jest miejsce, w które ktokolwiek powinien zaglądać. I teraz to zdjęcie jest z grudnia 2024, ale nawet jeśli spojrzelibyśmy sobie na te starsze zdjęcia, to widzimy, że na każdym z nich wejście do tego domu też jest zastawione. Tutaj na zdjęciu z 2016 możemy nawet zauważyć, że wejście do tego domu jest strzeżone przez policję. Najbardziej jak tutaj możemy się cofnąć na Google Maps, to jest rok 2009. Widzimy, że nawet wtedy to wyglądało podobnie. Na tym zdjęciu z 2009 roku znajduje się coś jeszcze. Tutaj na płocie możemy zobaczyć plakat przedstawiający jakiegoś mężczyznę. Jest na nim nawet informacja, że za pomoc w jego odnalezieniu przewidziana jest nagroda w wysokości 3 milionów jenów. Plakaty z tym mężczyzną można znaleźć na praktycznie każdym rogu znajdującym się w okolicy. Na witrynie policji w Tokio do dziś znajduje się dedykowana strona poświęcona wszystkiemu, co wiadomo na jego temat. W przeciągu 25 lat w jego poszukiwaniach wzięło udział ponad 280 tysięcy policjantów, a nagroda za pomoc w jego odnalezieniu aktualnie wynosi już 20 milionów. Na tym plakacie znajduje się najbardziej poszukiwany morderca w historii Japonii, który 25 lat temu zabił czteroosobową rodzinę mieszkającą w tym domu. Dobra, to rzućmy sobie okiem na tą sprawę, bo ona jest naprawdę dziwna. Na początku może pójdziemy sobie na tyły tego domu, dlatego że to, co ustaliła policja, to jest to, że ten zabójca najprawdopodobniej dostał się do środka właśnie z tej strony. Policja zakłada, że on wdrapał się tutaj na płot, potem na skrzynkę elektryczną, a potem wszedł do środka przez uchylone okno w łazience. W praktyce wejście przez to okno jest znacznie trudniejsze, niż wygląda na tym zdjęciu, więc możliwe, że on dostał się jednak w jakiś inny sposób. Nie będziemy się tutaj zagłębiać we wszystkie detale tej sprawy, no bo jakiś psychol wlazł do środka, a zabił wszystkich. Nie ma tu za bardzo o czym gadać. Natomiast to, co jest naprawdę dziwne w tej sprawie, to jest to, co wydarzyło się już po zabójstwie. Ten zabójca, po tym jak zabił 4 osoby, zamiast po prostu jak najszybciej uciec z miejsca zbrodni, poszedł do kuchni po lody. I żeby on jeszcze zjadł te lody jakoś normalnie, jak człowiek, on je wycisnął z kubka bezpośrednio do ryja. Wszędzie na tym kubku policja znalazła ślady jego śliny. Później ten zabójca zrobił sobie jeszcze herbatę, usiadł przy kompie i zaczął przeglądać internet. Dalej robi się jeszcze dziwniej. On pootwierał różne szuflady w domu, powyciągał z nich dokumenty, poszedł do łazienki, napełnił wannę wodą i wrzucił do niej te wszystkie dokumenty. Czemu on to zrobił, nie wiadomo, natomiast wiadomo, że to nie była jedyna rzecz, którą on zrobił w łazience.
On jeszcze poszedł się wysrać i nawet dokładnie za sobą nie spłukał. Poważnie, na jednym zdjęciu dowodowym widziałem ten kibel i tam jest nawet taki ślad po srace. Policja była nawet w stanie ustalić, co on jadł poprzedniego dnia na obiad. Na tym dziwne rzeczy się nie kończą, bo on z jakiegoś powodu też ściągnął wszystkie swoje ubrania, przebrał się w ubrania, które znalazł w tym domu, a te ściągnięte ubrania od tak zostawił na podłodze. Policja spekulowała nawet, że on po tym wszystkim mógł nawet położyć się spać. Nie wiadomo, ile czasu dokładnie zabójca spędził w tym domu, natomiast nad ranem, kiedy ciała członków rodziny zostały odnalezione, zabójcy już tam nie było. No i tak właśnie rozpoczęło się największe śledztwo w historii Japonii. Każdy centymetr kwadratowy tego domu został przeszukany, przesłuchano wszystkie osoby w okolicy i pobrano od nich odciski palców, szukano świadków, którzy mogli widzieć kogoś ubranego w taki sposób. Jak już mówiłem, to było największe śledztwo w historii Japonii, więc nawet nie będziemy tutaj próbowali zagłębiać się we wszystkie jego wątki, ale pokażę wam kilka tych takich bardziej ciekawych. Pierwsza poszlaka w tym śledztwie pojawiła się jeszcze zanim doszło do zabójstwa. Do tego zabójstwa doszło 30 grudnia 2000 roku, natomiast 3 dni wcześniej na jednym z japońskich czanów pojawił się taki wpis. Ostatnimi dniami rozmyślam o tym, że chciałbym rozciąć ludzi i popatrzeć na ich wnętrzności. Kiedy widzę szczęśliwie wyglądającą rodzinę mieszkającą obok, mam ochotę zrobić im to, co... I to jest jakaś tam inna kryminalna sprawa z Japonii. Termin ostateczny to 31 grudnia, godzina 23:59. Myślę, żeby szybko zabić ich jeszcze przed rozpoczęciem XXI wieku. Ludzie na czanach często piszą różne zjebane rzeczy, ale ten wpis jest na tyle specyficzny, że aż ciężko uwierzyć, że to jest tylko przypadek. Jakby tego było mało, autor tego wpisu twierdził, że ma zaledwie 13 lat. I to jest o tyle ciekawe, że policja w tym śledztwie zakładała, że zabójcą mogła być bardzo młoda osoba. Jedzenie lodów, przeglądanie internetu, te wszystkie ślady, które zostawił za sobą. Ówczesny szef policji powiedział, że jeszcze nigdy w życiu nie widział miejsca zbrodni z taką liczbą śladów. To wszystko było takie niezdarne i chaotyczne, że to faktycznie mogła być robota 13-latka. Niestety japońska policja nigdy nie wydała oficjalnego oświadczenia co do tego, co udało im się ustalić. Podejrzewam, że oni po prostu nie byli w stanie nic z tym zrobić, dlatego że na tym czanie logowanie adresów IP zostało wprowadzone dopiero 2 lata później. W 2004 roku wydawało się, że policja mogła wpaść na jakiś trop. Uzyskali oni nagrania z monitoringu w okolicznym sklepie, które pokazywały mężczyznę, który dzień przed zabójstwem kupił dokładnie taki nóż, jakiego używał zabójca. To nagranie było niskiej jakości, ale udało się na jego podstawie sporządzić rysopis tego mężczyzny, no i policja szukała go przez 17 lat. W 2021 wreszcie udało się go namierzyć.
捜査関係者への取材で、最新の解析技術で防犯カメラの画像を鮮明化することに成功し、今年に入りこの男性を特定したことが分かりました。
警視庁は特定された男性の DNA 型を現場に残された犯人のものと照合しましたが、一致しなかったということです。
Poza oficjalnymi wątkami tego śledztwa pojawiło się też wiele teorii, które nawet nie wiadomo, na ile są prawdziwe. Na przykład podobno w torbie, którą zostawił zabójca, znaleziono ziarka piasku i kiedy dokonano analizy, to okazało się, że część tego piasku pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Dokładnie mówiąc, rzekomo dopasowano go do pustyni Mojave, na której znajduje się baza wojskowa amerykańskich sił powietrznych. I to jest o tyle ciekawe, że jakieś 40 km od miejsca zbrodni też znajduje się amerykańska baza wojskowa, więc pojawiła się taka teoria, że zabójcą mógł być jakiś amerykański żołnierz, który brał udział w transferze między tymi dwoma bazami. Było jeszcze wiele innych teorii, które sobie darujemy, bo omawianie tego wszystkiego by zajęło chyba kilka godzin. W każdym razie od zabójstwa minęło już jakieś 25 lat, a śledztwo wydaje się tkwić w miejscu.
Konflikt ze skaterami.
Do tej pory poszukiwania zabójcy były w głównej mierze oparte o to, jak on wyglądał. Nawet jak zobaczycie sobie tutaj, przed pobliską komendą policji aż do dziś stoi taka wielka tabliczka przedstawiająca wizerunek zabójcy. Tylko że kto powiedział, że on w ogóle tak wyglądał? Co jeśli on celowo zostawił ze sobą jakieś losowe ciuchy ze szmateksu właśnie po to, żeby zmylić całe to śledztwo? Co jeśli od 25 lat policja poszukuje wizerunku, który nigdy nawet nie pojawił się na ulicy? No i w ten sposób dochodzimy do chyba jedynej rzeczy, która może kiedykolwiek ruszyć to śledztwo. Jak już wcześniej mówiłem, policji nigdy nie udało się dopasować DNA zabójcy do żadnej znanej im osoby. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą można zrobić, kiedy ma się takie DNA. Jest taka technika, która nazywa się fenotypowaniem DNA. Jak macie jakąś próbkę DNA, to możecie na jej podstawie przewidzieć różne cechy wyglądu osoby, do której te DNA należało. Płeć albo pochodzenie, kolor oczu, kolor włosów, piegi na twarzy, dużo rzeczy. Oczywiście takie przewidywanie nie jest w 100% dokładne i też nie wszystkie cechy wyglądu da się przewidzieć. Nie przewidzisz, ile razy ktoś tam do McDonalda chodzi. No ale wciąż to przewidywanie jest wystarczająco dokładne, żeby dało się go użyć i użyto go już w wielu śledztwach. Ta metoda została nawet niedawno użyta w Polsce. W 2009 była taka akcja, że w stawie w miejscowości Drzewina odnaleziono ciało kobiety i to ciało było pozbawione głowy, więc policja nie była nawet w stanie stwierdzić, do kogo ono należy. I dopiero niedawno dokonano przełomu w tej sprawie właśnie dzięki fenotypowaniu DNA, dzięki któremu policja uzyskała prawdopodobny wizerunek tej kobiety. Z tego co rozumiem, w Japonii do tej pory fenotypowanie DNA nie było stosowane. Oni tam mają jakieś kwestie prawne ograniczające, co można zrobić z DNA, natomiast czytałem, że pojawia się tam dużo głosów, żeby to prawo zostało zmienione. No i jeśli kiedyś tak się stanie, to niewykluczone, że ta sprawa, która wydaje się tkwić w miejscu od 25 lat, wreszcie ruszy z miejsca, no a twarz zabójcy po raz pierwszy zostanie ujawniona.
まず自分の写真を撮って印刷。切ったものがこちらです。シールを改造して人工おなら装置をお尻に埋め込んだストローと連結したら完成です。早速エアダスターを押してみましょう。
大切な人への贈り物におすすめです。
A teraz pokażę wam coś, co jest takie głupie, że aż ciężko uwierzyć, że w ogóle może istnieć. Jest to droga krajowa numer 339. Na pierwszy rzut oka droga jak każda inna. Ma ona jakieś tam 100 km długości, no i pozwala się szybko dostać stąd dotąd. Teraz pokażę wam, czym ona się wyróżnia na tle każdej innej drogi na świecie. W pewnym momencie jazdy tą drogą pojawia się znak informujący, że ta droga skręca w prawo. No to okej, jedziesz dalej, skręcasz w prawo, a tam kurwa schody. I to nie jest jakiś żart. Oficjalnie część tej drogi krajowej przebiega po schodach, tak więc nie ma litości dla otyłości, wysiadasz z auta i zapierdalasz z buta. Tak czy inaczej, jak już ktoś pokona te wszystkie schody, no to potem kolejny odcinek tej drogi znowu może pokonać samochodem. Oczywiście wcześniej musi sobie go jakoś teleportować, ale jak to jakoś zrobi, no to może jechać dalej.
Weź stój. A to co kurwa za jakuza?
Przenosimy się do Tokio. Znajdujemy się teraz pod budynkiem będącym siedzibą największej japońskiej telewizji. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, japońska telewizja często bywa dosyć zjebana, ale jakby tego było mało, to nawet ławki pod budynkiem telewizji są zjebane. Jakby to było niewystarczająco dziwne, to te ławki nie są w ogóle przymocowane do ziemi, co oznacza, że czasami można je znaleźć w takich konfiguracjach. Z tego co rozumiem, w założeniach te ławki miały wyglądać tak, jakby się wspinały, tylko chyba coś nie wyszło. Na zakończenie pokażę wam jeszcze wybuch wulkanu. Jakiegoś kolesia, który ma to w dupie, bo wędkowanie ciekawsze. No a w dzisiejszym odcinku to by już było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
No i banger! Wiecie, o której dzisiaj wstałem? O 15, kurwa. Nie wiem jak. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, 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 nie wiem.